Paula to względna nowość w naszym sklepie, bo sprzedajemy ją około trzech miesięcy, ale to jest absolutny hit u naszych pań sześćdziesiąt plus. Dlaczego? <laughs> Zobaczcie same, to jest taka bardzo klasyczna elegancja. No i ten kolor jest znakomity dla pań w tym wieku, bo to jest taki zszarzały blond, blond przechodzący, mający w sobie troszkę takiej przepięknej siwizny. To wszystko jest takie cudownie zgaszone, plus odrosty, które powodują, że ten kolor w takim właśnie zestawieniu nie postarza. Ona jest bardzo wysoka, można ją jeszcze wyżej zaczesać. Zobaczcie. Wyczesana jak od najlepszego fryzjera, chociaż jeżeli macie ochotę, żeby ten model był troszkę niższy, to jasne, że można. Ale myślę, że ta magia fryzury dzieje się wtedy, ta elegancja. Zobaczcie, <laughs> jak od fryzjera. Znakomicie to wygląda. Oczywiście możecie wybierać inne kolory włosów i ten model ma rozmytą linię czoła. I to jest wspaniałe dla pań, a mamy troszkę takich klientek, które lubią sobie z czoła całkowicie zdjąć włosy. Przyzwyczajone są do takich fryzur, lubią zdjąć, potem całość polakierować i czują się fantastycznie. sto jeden dwadzieścia cztery trzydzieści osiem R to jest numer koloru tych włosów. Paula obecnie kosztuje sześćset siedemdziesiąt złotych.